Wagon z miejscami do leżenia, kuszetka typu 110AC. Jest to typowy wagon kuszetka ze stacji Warszawa Grochów w malowaniu naszego narodowego przewoźnika PKP Intercity. Numer wagonu zaczynający się cyfrą 51 oznacza, że wagon jest dopuszczony do ruchu międzynarodowego. Można go podłączyć do różnych międzynarodowych składów budowanych przez Was, które jeździły po Europie. Z uwagi na fakt, że wagon jest ze stacji Warszawa Grochów, mógł być włączony w każdy skład kursujący wewnątrz naszego kraju. Tak jak poprzednie wersje naszych kuszetek, model jest prawidłowo odwzorowany. To znaczy posiada łóżka w przedziałach. W każdym z przedziale znajdziemy też metalową drabinkę. Przedział dla obsługi wagonu jest również bogato odwzorowany. Na uwagę zasługują srebrne ramki, klamki oraz inne pomalowane detale wewnątrz wagonu, co w połączeniu z nową listwą oświetleniową daje piękny efekt modelu po włączeniu oświetlenia wnętrza. Na zakończenie dodam, że warto też zwrócić uwagę na bogato oznaczone drzwi przejścia pomiędzy wagonami na ścianie czołowej modelu. Wszystkie te powyższe detale składają się na pięknie odwzorowany model, który oddajemy w Wasze ręce. Odwzorowując detale, które nie są widoczne wewnątrz modelu, dają one satysfakcję z użytkowania wagonu, przeświadczenie, że są one uwzględnione w wagonie.